Ram, pam, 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 pam. Hello, ladies and gentlemen, boys and girls. Ja jestem Niklaus, a to jest... To nie jest Battlefield 1, to nie jest Battlefield nawet 4, to jest Battlefield 3, tak. Zainstalowałem sobie Battlefielda 3, żeby sprawdzić, czy on jeszcze działa i powiem wam, działa idealnie, wreszcie w sumie, bez większych problemów. Można sobie w niego pograć i wczoraj już ogrywałem sobie fajnie na streamie, znaczy wczoraj, nie wiem, kiedy to oglądacie, no nieważne, w każdym razie ogrywałem. Działa bez problemów, nie ma lagów, nie wywala z serwerów, jeszcze całkiem dużo ludzi gra. Znaczy w porównaniu do czwórki może trochę mniej, bo czwórkę gra tam chyba około... Ale mam tu głośno. Czwórkę w tym momencie gra około 8000 ludzi, przy czym tutaj mniej więcej 3000, ale nie ma problemu, żeby sobie znaleźć pusty serwer, znaczy pusty serwer, taki, gdzie można sobie jeszcze bez problemu zagrać, a biorąc pod uwagę, że ta gra była już rozdawana za darmo w pewnym momencie, to myślę, że jak najbardziej warto sobie wrócić. Jakiś mam taki do tego BF-a sentyment, nie wiem. On był taki jakiś... Kurczę, jakby to ująć? Grało mi się... Ach, cholera. Grało mi się po prostu zawsze w niego o wiele lepiej niż w czwórkę. Coś takiego miałem. Jest w tym BF-ie jakaś taka miodność, której trochę brakło czwórce. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Oczywiście czekam na wasze opinie w komentarzach. Czy też macie jakieś takie odczucie, że tu się po prostu gra jakoś tak przyjemniej? Nie wiem czemu, może też dlatego, że ten BF był taki, jakby to powiedzieć, no wiadomo, był tak, była duża różnica pomiędzy Bad Company a nimi. To był taki BF od dawna oczekiwany i w większości spełnił pokładane w nim nadzieje, a czwórka to już była takie tylko jakby powiedzmy, jakby to ująć, rozwinięcie tej koncepcji trójki. Czwórka się nie bardzo różniła od trójki, szczerze mówiąc, graficznie jakoś trochę bardziej mi odpowiada ten styl tutaj trójki, no tutaj jazda jest niezła. Przegrałem w nią dużo godzin, kilkaset godzin, tam nie wiem, czy czasem do 1000 się nie zbliżałem. Miało w sobie po prostu tony, tony tej miodności, gdzie naprawdę można było wałkować jedną mapę, jak tutaj na przykład Metro, jedna z moich ulubionych, przez długi, długi czas, a w czwórce jakoś tak, cholera, już niekoniecznie. Może to też kwestia wtedy była zmęczenia materiału, bo ta czwórka wyszła względnie niedługo po trójce. No, na temat Hardline'a się nie będę wypowiadał za bardzo. Nie chodzi o to, że to jest jakaś zła gra, bo nie, bo też Hardline potrafił dawać kupę zabawy. Także to nie o to chodzi, że z nim było w sensie stricte jako gra coś nie tak.
Tylko, no cholera! Tylko po prostu był bardzo mało, bardzo mało w nim było z BF-a. O, tak bym to ujął. Gdyby on wyszedł pod tytułem tam, nie wiem, Policjanci i Złodzieje Hardline, 997 ten numer to kłopoty Hardline, czy coś takiego, myślę, że nie byłoby większości tych zarzutów, które ludzie mu stawiają, a tak to po prostu wyszła, no taka niezła, niecudowna gierka o policjantach i złodziejach z kilkoma fajnymi rozwiązaniami, graficznie podobna do BF-a i tyle. I to jest właśnie główny problem. No a jedynka to jest, powiem wam, jedynka jest o tyle ciężkim tematem, że gra jest naprawdę spoko i porusza takie, powiedzmy, te niewyeksploatowane jeszcze rejony, jeżeli chodzi o gry, o shootery FPS, bo pierwsza wojna światowa to nie jest popularny temat. I powiem wam tak, fajnie się w to gra, jest miodność, dużo ludzi w to gra naprawdę. Nie wiem, jak tam to wygląda w liczbach. Możecie mi napisać w komentarzach, jak się orientujecie w takim info. Ale po prostu, wiecie, ja też trochę na gry, czy trochę. Ja też na gry patrzę trochę inaczej, bo patrzę, jeżeli chodzi pod kątem potencjału, powiedzmy, streamerskiego, ile to ludzi ogląda i tak dalej, to powiem wam, że BF1 bardzo słabiutko, co na ten moment to może na Twitchu jest 2-3 tysiące ludzi tą grę ogląda łącznie. Ja wczoraj odpaliłem Battlefielda trójkę, byłem największym na świecie streamerem Battlefielda 3 w tym momencie, miałem tam 500 widzów, a oprócz tego gdzieś tam Polaków ani jednego, a zagranicznych streamerów gdzieś tam łącznie 50 ludzi oglądało. No a jedynka to jest może 2-3 tysiące ludzi w porywach. Znaczy nie liczę sytuacji, gdy jakiś duży streamer to odpali, no to wiadomo, że to nie jest za bardzo, jakby to powiedzieć, miarodajne w tym momencie, nie? Po prostu jakoś tak, nie wiem, spoko się to gra, ale znowu mi się wydaje, nie ma tego czegoś, nie ma tego takiego, wiecie, gra, żeby wciągnąć na długie godziny, musi mieć to coś takie ciężko definiowalne coś, co ma BF3 i wydaje mi się, że w jedynce tego brakuje jakoś tak. Też nie wiem, bo na przykład BF3 miał bardzo długo problemy, żeby działać dobrze, w sensie, żeby serwery były stabilne, żeby nie było jakichś tego typu baboli, to w przypadku w ogóle gier od EA przeważnie trwa dość długo, żeby gra była doprowadzona do stanu używalności. A Battlefieldowi 1 się tego udało nawet uniknąć, o dziwo.
Ale pomimo to jakoś tak... A, cholera, nie wiem, o co mi chodzi. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, czy wy gracie w Battlefielda 1, czy gracie w inne BF-y. Na przykład wczoraj też ludzie pisali mi, że dalej pykają sobie jeszcze w Bad Company 2, też bardzo, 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 bardzo miodną część, w której też spędziłem mnóstwo godzin. Także możecie dać znać, jak to wygląda we waszym przypadku, bo jestem po prostu ciekaw. Ja tak sobie odpaliłem właśnie, mówię, a pobiorę. Jest tam na koncie, mam tam jakiś jeden dodatek. Oczywiście jakbym miał... Nie kupiłem sobie nigdy premium do tego BF-a, jakbym miał dodatki z premium, to na pewno byłoby więcej dostępnych serwerów i ludzi, z którymi można by było grać. Ale jakoś, jak na pewno wiecie, nie jestem zbyt wielkim fanem tych wszystkich abonamentów premium i tego typu kontentu. No, ostatni, ale ostatni dołączyłem, to jeszcze chwilę pomęczymy bułę. No i na pewno, a myślę, że premium do trójki idzie teraz też wyrwać za jakieś małe pieniądze. Powiem wam, że nawet nie wiem, czy bym sobie nie kupił gdzieś tam, żeby sobie na większej ilości map pograć. Tam też były, pamiętam, chyba jakieś, bo tu mam tylko ten dodatek Back to Karkand, on był po prostu dodawany do edycji takiej, jakiejś tam lepszej edycji BF-a, którą posiadam. No, także nie wiem, czy tak nie zrobię. O, tutaj właśnie te bronie z tego dodatku mam już wszystkie poodblokowywane. Tutaj już zostały praktycznie tylko pojazdy do levelowania mi i zdobywanie kolejnych gwiazdek, bo mam 11 orzełka. To nie jest jakoś tam szczególnie dużo, ale no, stosunek zabić zgonów 2-0. Myślę, że to nie jest najgorszy wynik. Całkiem niezły, jak na tak długą przerwę, bo w sumie wiecie, że na streamach to głównie H1Z1, ewentualnie Dead by Daylight, ewentualnie jakiś tam The Hunter i tego typu rzeczy. Także no, dobra, jeszcze sobie tu chwilę szpilniemy, weźmiemy sobie jakąś inną broń, może M36. Mi się to podobało też w tym BF-ie, wiecie, ja nie lubię... Ja jestem przeciwnikiem w grach, jakby to powiedzieć, zbytniego... Taką kombinację zrobimy szatańską. Nie wiem, jakby to dobrze ująć. Ja jestem przeciwnikiem zbytniego uRPG-owiania? Można tak powiedzieć? Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. W dzisiejszych czasach, znaczy to nie są w dzisiejszych czasach w sensie growym, to już się dzieje od kilku lat, a to jest, jak na gry to kilka lat to jest dużo. Wszystkie gry, łącznie z FPS-ami, takimi u podstaw prostymi, ulegają takiej RPGizacji. Powiedzmy, nie wiem, takie nowe słowo wymyśliłem chyba. W sensie na siłę dodaje się jakieś statystyki, jakieś, wiecie, ulepszenia broni, kamuflaże. Tego są setki po prostu i tego tutaj nie było. Tutaj to było w takiej wersji bardzo uszczuplonej. Też były jakieś tam, też były kamuflaże do broni, też były dodatki do broni, też były mundury do naszych postaci i tego typu rzeczy, ale nie było to takie nie było to takie nachalne, a na przykład w czwórce już tego według mnie jest za dużo. Na przykład mamy tam, nie wiem, strzelam, to jest taka liczba, teraz z dupy powiedzmy, 10 rodzajów noży, z czego te noże kompletnie nie różnią się jakimikolwiek osiągami, różnią się jedynie wyglądem pomiędzy sobą. Czyli tak naprawdę to jest cały czas ta sama Kurde, tam jest gościu. To jest ta sama zreskinowana broń. I ja jestem jakiś taki, nie wiem. Jestem jakiś taki uczulony na to, jakoś mi tak to wadzi. Jak tego wszystkiego jest tak dużo, to... O! Ale farma. Jak tego wszystkiego jest tak dużo, to ja potem mam wrażenie, że ja się skupiam na zdobywaniu tych główienek jakoś tak odruchowo, w zamian na samej przyjemności z grania. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Czujecie, o co mi chodzi. Myślę, że też niektórzy z was takie odczucia mają pewnie podobne. Że to jest po prostu zbędna rzecz, tak? Na takim, powiedzmy, poziomie, tak jak to jest tutaj w BF-ie 3, myślę, że to jest akurat. Jakieś tam fajnie, wiecie, ja lubię też ten tak zwany syndrom upgrade, że sobie odblokowujemy jakieś rzeczy i tak dalej. Tylko lubię też, jak ma to, powiedzmy, jakiś tam bardziej realny, jak się to realnie bardziej przekłada na rozgrywkę. To znaczy, jak sobie odblokowywujemy jakieś dodatki do broni, typu jakiś, ale się ciemno zrobiło, chyba będzie deszcz padał, typu jakiś tam dwójnóg, uchwyt, tłumik i tak dalej. To jest spoko, bo to ma realny wpływ na rozgrywkę, że na przykład przeciwnikowi ciężej jest przeciwnikowi nas wypatrzeć, możemy ciszej eliminować przeciwników na dalszy dystans i tak dalej. To są fajne rzeczy, ale jakieś takie tony skinów, farbek do malowania i tak dalej, nie wiem, mnie to jakoś tak, kurde, męczy odruchowo. Ja tego, powiem wam, nie lubię. No, a zróbmy tak, kurde. W ogóle wydaje mi się, że w trzecim BF-ie była o wiele większa destrukcja niż i w czwórce, i w jedynce, i że w ogóle ona tu była na o wiele wyższym poziomie. A i tak na najwyższym, zdaje mi się, była w Bad Company i w Bad Company 2, ale to też wynika z tego, że tam była inna całkiem konstrukcja map i tam mapy bardziej wyglądały tak, że były dużą, pustą przestrzenią z kilkoma mniejszymi takimi wioskami, gdzie te budowle były o wiele mniejsze i też dlatego można było nieraz równać z ziemią, a tutaj raczej mamy takie mapy bardziej zbite, większe miasta i tego typu motywy. Dlatego tak to wygląda. No, ale powiem wam, BF3 starzeje się bardzo, bardzo zacnie. Chciałbym, żeby wszystkie gry graficznie, które wychodzą, wyglądały tak przynajmniej jak BF, bo naprawdę jakość tekstur, oświetlenie, udźwiękowienie i tutaj Frostbite naprawdę, naprawdę robi nadal. Nie można tutaj wiele zarzucić mu.
A! Dobra. Jeszcze ich tu pomęczymy. A, no, nie miałem szans, że tak powiem. No, także jak ktoś, wiecie, jakby ktoś jeszcze nie miał BF-a, chciał sobie w jakiegoś fajnego FPS-a popykać, to myślę, że BF-a można gdzieś tam na G2A z kodem PIERON, 3% taniej, zapraszam. Można go gdzieś tam bez problemu sobie wysznupać i jeszcze fajnie się bawić. Szczególnie mówię, jak się ma dodatki jeszcze jakieś. Jakoś też tak w BF-ie 3, co się potem zmieniło w trójce, ten cały, powiedzmy, feeling postaci, to jak czujemy broń i tak dalej, jest po prostu mega bardzo wygodne i mega mi przypasowało. W czwórce to już wyglądało trochę inaczej. Postać miała inny ciężar, ten cały tak zwany handling, nie wiem, jak to powiedzieć po polsku, bo to udźwig, ła, nie jest za bardzo precyzyjne, broni. Czuło się to inaczej, mniej fajnie według mnie. W każdym razie ciekaw jestem, czy też macie takie podobne wrażenia jak ja. Dajcie znać w komentarzu. Dobra, jeszcze tu zabijemy z jednego hopka. A! Nie, teraz się muszę jeszcze pomścić. Z AS Vala mnie zabił. To jest broń niesamowicie... Nie reanimować teraz! Niesamowicie zabójcza, wytłumiona. No i tu padają w taki fajny, filmowy sposób. Czy mamy tego AS Vala? Mamy. To do boju wparzymy od razu. Jak się pamiętam, jak się to grało pierwszy raz po premierze, jaki to był szok w ogóle. Jak się tutaj te kafelki, wiecie, niszczyły i te wszystkie takie detale w otoczeniu i oczywiście jeszcze wtedy na kompie ówczesnym nie mogłem tego odpalić tak jak teraz sobie tam bez problemu na full detalach, bo już większość z nas ma maszyny, które po prostu na to pozwalają. To wtedy był szok. Szok też było, jak źle to łaziło. Dobra, mamy przejęte. To się wracamy. Dobra, moi drodzy, z mojej strony to by było tyle. Taki krótki, sentymentalny... Nie odjedziecie. Krótki, sentymentalny materiał z trzeciego Battlefielda. Jak widać, działa, a że jest mega tani, to jakby ktoś jeszcze go sobie nie nabył, to myślę, że bez szczególnego uszczuplania budżetu można to zrobić. Także cóż wam powiem, moi drodzy. Dziękuję serdecznie za uwagę. Jeżeli wam się podobało, to możecie łapę w górę na materiale zostawić. Wpadajcie na Facebooka, na fanpage'a, na streamy Twitch TV Niklaus, na G2A po tanie gry. I tyle. Do wszystkiego macie linki w opisie. Dzięki wam za uwagę. Trzymajcie się, a ja wracam walczyć. Czołem.